Witam i zapraszam na kolejny pokaz wybitnej myśli inżynierstwa drogowego. No, zbliżamy się do czegoś, co... No nie zastanawiam się, czym to jest. Chodzi mi o to tutaj zaznaczone na czerwono. Wygląda to jak przejazd rowerowy, ale to nie jest przejazd rowerowy. Chociaż jest, tutaj mamy takie oznakowanie. Tu mamy znak, który informuje, że istnieje tu gdzieś jest przejazd i przejście dla pieszych. No więc przejście dla pieszych widzę, ale przejazd, o który chodzi, to nie wiem. I tu z drugiej strony mamy też taki znak. I tak samo jest i przejazd na znaku, i przejście dla pieszych. O, tu mamy znak. Przejście i przejazd zaznaczone. No, przejście widzę, pasy są. Ale gdzie jest przejazd, się pytam, czy tam dalej gdzieś jest jakiś przejazd rowerowy? No zazwyczaj to się tak w bliskiej odległości takie znaki stawia, szczególnie w mieście. Jeszcze nie widziałem, żeby gdzieś znak stawiali, nie wiem, tam 50 czy 100 czy więcej metrów przed przejazdem. Zawsze to w bardzo bliskiej odległości się takie znaki stawia. Jeszcze raz, jak tu jest oznaczony ten niby przejazd, no bo to chyba o to chodzi. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. O, tak trochę pod kątem. No niby wygląda to jak przejazd, nawet na czerwono jest zaznaczony. No bardzo często na czerwono zaznacza się no takie właśnie trakty rowerowe. No tylko, że te linie tu z boku, no to nie są linie oznaczające przejazd dla rowerów. Bo to linie oznaczające przejazd dla rowerów przede wszystkim powinny być wyraźnie grubsze. No to są takie linie, no takie jak oddzielające pasy ruchu, tak jak tutaj mamy te, no to mniej więcej tak to wygląda. No ale przypuszczam, że no, dla kierowcy na pierwszy rzut oka to wygląda jak przejazd, czyli oni będą się tam generalnie zatrzymywać, tym bardziej, że im jeszcze zrobili te garby przed tym czymś. No i generalnie mamy tutaj no, wyhamowanie całkowite ruchu we wszystkich kierunkach, no bo ci mają te garby i oznaczenie, że jest przejazd, jest przejście dla pieszych, a ci mają tutaj ustąp pierwszeństwa, czyli też generalnie powinni wyhamować.
Tym bardziej, że jak zwykle mamy jakieś tam budynki, budki, płoty, słupy, wszystko co możliwe, żeby zasłaniać tutaj widok. No tradycyjnie w takich miejscach. Więc generalnie się tutaj tamuje ruch. No nie wiem, no tak na moją logikę no to powinno być, jeżeli jeden kierunek jest uprzywilejowany, no to nie powinno się go tamować, tylko żeby on jechał. No a jeżeli się tamuje ten ruch, no to tego drugiego nie powinno się tamować. No ale no, nowoczesny inżynier ruchu tamuje wszystko, co się da. No ale oczywiście generuje to no, sytuację potencjalnego wypadku drogowego, no bo no, przypuszczam, że rowerzyści tam no nie zawsze spojrzą na ten znak ustąp pierwszeństwa, a jak spojrzą, to może pomyślą, że to nie do nich, bo tam jest <laughs> no co jest prawda jeszcze jeden znak, ale pod tym jest tabliczka, że nie dotyczy rowerów. Więc to no, mogą sobie pomyśleć, że ten ustąp pierwszeństwa też nie dotyczy rowerów. No natomiast te samochody, no jeżeli jakiś tam co bystrzejszy kierowca się trafi, no to on zauważy, że tu no niby znak pionowy jest, ale de facto tego przejazdu nie ma. No to niby dlaczego mam tutaj się wyhamowywać i się przepuszczać rowerzystę? No i jeden i drugi pojedzie na pałę i dojdzie do wypadku. No winnym będzie, no tak naprawdę będzie ten inżynier ruchu, który to projektował. No ale w praktyce to będzie tak, że policja czy tam sądy będą się upierać, że to nie, że to któryś z uczestników ruchu zawinił, nie wiem który. No tego rowerzystę pewnie będą tutaj. Chociaż no nie wiem, no znak niby jest, że przejazd dla rowerów, ten pionowy, więc myślę, że może się znaleźć taki sędzia, który uzna, że winny będzie też kierowca. Albo tylko kierowca, więc tutaj na dwoje babka wróżyła. Tu mamy widok z Google Maps z maja 2019 roku. To jest ulica Piłsudskiego w Poznaniu. Tu jest jakiś wjazd na jakiś parking czy coś. No przy okazji mamy tutaj wykroczenia zarejestrowane na tym Google Maps autobusu. Nie wiem, czemu rejestrację zamazali. No ale autobus wyprzedza no, na przejściu dla pieszych. No tu rozumiem, że jedzie ten wóz googlowski. On tu dojeżdża. No co ja tu chciałem pokazać? O, i tu jest wyprzedzany przez autobus.
Także owieczki powinny się tutaj przyczepić. No ja chciałem pokazać, że w 2019 roku nie był tu tylko oznakowanie, że jest to przejście dla pieszych. Nie ma oznakowania, że jest przejazd. No czyli w 2012 było to bardziej sensownie oznakowane, w 2019. No ale tak domniemywam, że przyszedł jakiś nowoczesny inżynier ruchu i stwierdził, że to jest przejazd dla rowerzystów, więc trzeba zmienić znak na przejazd dla rowerzystów. No i takie chocki klocki teraz mamy. No panie inżynierze, no tak się nie oznakowuje przejazdu dla rowerzystów. Przy okazji jakieś owieczki teraz tu powinny ględzić, że to jak ktoś skręca tutaj w prawo, to przejeżdża tutaj przez pasy, no to na mandat mu się należy. A jak nie przez pasy, no to według inżyniera ruchu to jest przejazd dla rowerzystów, no to przez przejazd dla rowerzystów też nie wolno. No dobrze chyba rozumuję po owczarsku, <laughs> czy się mylę. Te owieczki są po prostu ciekawe, co tu owieczki teraz w komentarzach będą pisać. Już się nie mogę doczekać. Jakie tu mądrości zaraz popłyną. Wrócę do wcześniejszego filmiku, bo też tam jeden mądra owieczka się zaczęła produkować. No więc wracam do tej sytuacji. No tam była kolizja na przejeździe rowerowym. Film dotyczył niedawny. No powtarzam po raz tam nie wiem który, że te przejazdy, w ogóle te ścieżki rowerowe to są generatory kłopotów, generatory kolizji, pułapki dla kierowców i tak dalej, i tak dalej. Jest to kompletnie wszystko bez sensu. No i tu już widzimy na tym zdjęciu z Google, że też no już tu kierowca stoi i blokuje to i przejazd, i przejście dla pieszych. No bo generalnie to inaczej się nie da stanąć, jeżeli się chce wjechać w tą Mieszka pierwszego. No jeżeli ktoś twierdzi, że tutaj to co jest kostka, no to też może taka myśl inżynieryjna, inżynier ruchu może sobie uważać, że kostka coś tam oznacza, że jak jest z kostki, to nie może być jezdnia, czy tam nie wiem co. Czasem kostka według inżyniera ruchu oznacza pas, oznaczenie pas, to samo co namalowanie pasa. No więc tam owieczki różne sobie pomysły mają. No jeżeli ktoś uważa, że tu nie ma, no bo ja tutaj w tym filmie <laughs> no śmiałem się z tych owieczek, że nie korzystają tu z tego pasa ruchu, no bo to jest pas ruchu. Cokolwiek by tam którakolwiek owieczka nie gadała. Jest to normalny pas ruchu. No jeżeli ktoś uważa, że tu nie wolno po tym jeździć, to dlaczego te samochody no nie podjadą tutaj do tej krawędzi?
Skoro tym nie wolno jeździć, no to spokojnie mogliby podjechać kawałek dalej i tutaj przynajmniej część, no całe to przejście by odblokowali i myślę, że może jeszcze część tego przejazdu rowerowego, no przynajmniej nie tarasowaliby całej drogi. No to czemu nie wjeżdżają, skoro nie wolno tu jeździć? No to jest takie rozdwojenie jaźni, no ani nie wjeżdżają, bo nie wjeżdżają, bo boją się, że ktoś tu pojedzie, czyli uznają, że ktoś może jeździć, ale sami nie korzystają z tego, tylko czekają, żeby się władować od razu tutaj na ten środkowy pas. No kretynizm kompletny, no jest to normalny pas ruchu, nie ma tu żadnych oznakowań, żadnych malowań na jezdni, które by oznaczały co innego, tu też nic nie ma. No tam owieczka tutaj twierdziła, że tu jest przystanek autobusowy, więc tu nie można jechać po tym pasie. No to ja się pytam, no na jakiej podstawie nie wolno jeździć? No mówię, przystanek jest na chodniku. Niby dlaczego nie wolno by tu było jeździć? Żeby mi podała przepis, oczywiście nie podaje żadnego przepisu. Tu nie ma w ogóle nawet malunków, nawet tych takich łamanych linii, które tam oznaczają, no, które się maluje przy przystanku. No, ale nawet jakby była ta łamana linia, to to też by nie oznaczało, że nie wolno po tym jeździć. No słuchaj, owieczka jedna z drugą, czy wy słyszeliście o czymś takim jak przystanek wiedeński? No bo jeszcze jest pytanie, ja zawsze zadaję pytanie, po czym się rozpoznaje chodnik? No i jedno z takich odpowiedzi to jest, no jak jest krawężnik, to to znaczy, że tam jest chodnik. No to jest przystanek wiedeński, tam jest krawężnik i tam wręcz się tu media rozpisują, tam wszyscy tam eksperci jeden z drugim, że no, żeby jechać po tym. No skoro mamy po tym jechać, no to znaczy, że to nie jest chodnik, a krawężnik jest. No i też jest to przy przystanku, ten przystanek wiedeński i też każą po tym jeździć. No więc może owieczka mi powie, czy oni kłamią, czy nie powinno się po tym jeździć, no bo przy samym przystanku to jest. Jeszcze z drugiej strony tramwaj staje. To już w ogóle nie powinno się po tym jeździć chyba. No jeżeli tu nie wolno, to po przystanku wiedeńskim tym bardziej nie wolno. Bo przystanek wiedeński tu ma krawężnik, a tutaj z boku ma jeszcze tramwaj nadjeżdżający. No ale oczywiście owieczka żadnego przepisu nie poda. Nie ma żadnego przepisu, który by zabraniało tutaj po czymś takim jeździć. Jeszcze to jakiś kolejny argument, że tu dalej jest taksi, postój taksi. Że tu jest postój taksi, to znaczy, że tu nie wolno jeździć. No taka jest logika.
Następny argument, to potem też oczywiście można, tu też nigdzie nie jest napisane, że jak jest postój taksi, że to nigdzie nie wolno, że nie wolno po tym jeździć. Następny <laughs> argument jest taki, że tu jest jakiś tam znak, to już nie wiem, może jeszcze tam dalej będziemy się, kilometr dalej znaki będziemy analizować, jakie są, jak tam jest jakiś tam znak, nie wiem, zakaz postoju, to może to też oznacza, że tu kilometr wcześniej nie wolno jeździć. Że tu jest znak ustąp pierwszeństwa, to znaczy, że wcześniej nie można było po tym jechać. No, <laughs> nie wiem, co to jest za logika. Poza tym, no nie wiem, o co w ogóle chodzi tej owieczce, no ale no, że nawet jeżeli tu się ten pas kończy, no to co z tego, że się kończy? No kończy się albo się zwęża. No pas ma prawo się gdzieś skończyć. No jest powiedziane, że pas musi w nieskończoność przebiegać. Tu w ogóle jest też rozterka. Gdyby tu ktoś jechał tym pasem, no bo tu nie ma żadnych linii. I teraz te dwa samochody się tu spotkają. No to jest ta rozterka, która często była omawiana w programie Jedź Bezpiecznie. No co jeśli by się tutaj ten jeden by pojechał tym pasem, który ja sugeruję, żeby jeździć? Znaczy ja nie sugeruję, żeby nim jechać do końca, tylko żeby po prostu tak jak pas rozbiegowy go wykorzystać. Wjechać na ten pas i potem na ten środkowy i wtedy tu już nie ma problemu. No ale jak się znajdzie jakaś owieczka, pojedzie tym pasem do końca, no i teraz ktoś inny pojedzie środkowym pasem do końca, no to kto ma pierwszeństwo? No bo ten z prawej strony powie, że on ma pierwszeństwo, że jego pas tak przebiega, a ten lewy, a ten środkowy się kończy jakby, a ktoś inny powie inaczej, no bo tu nie ma pasów wyznaczonych, no chyba że tutaj tę linię traktować jako zwężenie, czyli nie wiem, czy to coś zmienia. No jest tu zagadka. No ja bym sugerował, żeby po prostu wcześniej zmieniać pas na ten środkowy i żeby tu już nie produkować kolizji. I następna zagadka. Skoro już jesteśmy <laughs> przy postoju taksi, no to znaczy, no to ja mam pytanie, gdzie ten postój taksi jest. No bo mogą sobie stawać samochody na tym pasie, albo mogą sobie na tym niby chodniku stawać. Po czym to się rozpoznaje, gdzie te taksówki mają się zatrzymywać? No nic tu nie jest narysowane, żadne miejsca parkingowe nie są wyznaczone, żadna linia oddzielająca miejsce parkingowe, wyznaczające ten postój. No to tak samo się pytam tej owieczki, no gdzie są granice przystanku, no bo nawet zakładając, że przy przystanku nie wolno, czy tam na przystanku nie wolno się zatrzymywać, chociaż no nie, no znaczy zatrzymywać, przejeżdżać.
No mimo, że nie wskazał żadnego przepisu, który by mówił, że na przystanku nie wolno przejeżdżać obok, przez przystanek czy obok przystanku, no ale nawet gdyby był taki przepis, no to gdzie są granice tego przystanku? No bo dla mnie no jest wiata, no to na wysokości tej wiaty jest przystanek i kończy się. Tu jest miejsce przystankowe na tym chodniku, a tu jest normalny pas ruchu. No nie ma tu nic namalowane. No nie ma takiego w ogóle znaku oznaczającego przystanek. No jest przystanki, no to jest albo słupek, no i to oznacza, że tu w tym miejscu się po prostu zatrzymuje autobus i nic więcej. No i tam, no i że nie wolno się zatrzymywać tam w jakiejś odległości od tego słupka. No jak jest wiata, no to w jakiejś odległości od wiaty, no to tą wiatę się traktuje tak, jakby był to jakiś tam większy słupek. No ale <laughs> nie ma żadnego zakazu przejeżdżania obok tego. No jeżeli jest, to proszę mi go wskazać. No nie, pytałem się 1000 razy i nie otrzymałem odpowiedzi. No i tak samo nie będę już tutaj latał po różnych postojach taksi, no ale no przypuszczam, że tu będą się zatrzymywać na tym pasie ruchu te taksówki. Nie wiem w ogóle, po co są te postoje taksi. No jak widzimy, to one są puste, więc nikomu są niepotrzebne, wynika z tego. No teraz się zamawia na telefon taksówki, a nie tam się stoi na postojach jakichś dziwnych. No żeby to jeszcze było przy jakimś tam budynku, gdzie jest jakiś tam ruch, jakiejś tam galerii czy czymś. No a tutaj na środku ulicy zrobili postój. No ale no na tym przypuszczam, że będą na jezdni się zatrzymywać, a mogę inne przykłady podawać, gdzie się zatrzymują na chodniku. No a po czym to się rozpoznaje, to nie wiem. No więc chciałbym wiedzieć, jakbym się tu taksówką zatrzymał na tym chodniku, to czy by mi groził mandat, czy by mi nie groził mandat. No bo bym się tłumaczył, że tu jest wyznaczony postój taksi. No jeszcze może słówko na temat przejazdów. To jest następna owieczka, to w poprzednim filmie nie rozumiała, bo ja przejeżdżałem, no akurat przejeżdżałem pomiędzy przejściem dla pieszych i przejazdem dla rowerzystów. Było czerwone światło i tutaj od razu zarzut, że na czerwonym świetle. Nie wiem w ogóle, co to ma do rzeczy, że ja przejeżdżałem na czerwonym świetle. No film był o tym, o bublu kolejnym drogowym. I nie wiem, co ma do rzeczy to, że ja przejeżdżałem na czerwonym świetle. Czy jak ja przejeżdżałem na czerwonym świetle, to znaczy, że to nie był bubel drogowy, czy nie wiem, o co chodzi. No ale no nie przejeżdżałem na czerwonym świetle, bo przejeżdżałem między przejściem a między przejazdem, czyli ani nie wjeżdżałem na przejazd dla rowerów, ani na przejście dla pieszych. Światła dotyczą albo przejazdu, albo przejścia, a nie wszystkich miejsc innych.
Więc to światło czerwone mnie nie dotyczyło. No i owieczka oczywiście tego nie rozumie i się pyta, to czym ja jechałem? Skoro nie jechałem przejazdem ani przejściem, to czym ja jechałem? O kurde, no straszne trudne to jest do myślenia się, czym ja jechałem. No jakbym jechał tutaj, albo tutaj przejeżdżał, to czym ja bym jechał? Albo tutaj bym przejeżdżał, to co by to było? No tu nie ma ani przejazdu, ani przejścia i bym tu przejeżdżał przez ulicę. To przez co bym przejeżdżał? No te owieczki są naprawdę... Jeszcze raz powiem na temat pierwszeństwa na przejeździe rowerowym. Będę o tym gadał tam w nieskończoność. No nadal są ludzie, którzy się upierają, <laughs> że rowerzysta na przejeździe rowerowym ma ustępować samochodom przejeżdżając. Czyli na przykład jest przejazd, może ten jest taki trochę, bo znowu jakaś owieczka czegoś nie zrozumie, ten jest bardziej taki przejrzysty. No tu jest powiedzmy jezdnia. Jadą tu te samochody i są owieczki, które twierdzą, że rowerzysta ma ustępować na przejeździe rowerowym samochodom. No pytam się znowu, według jakiego przepisu, żeby jakikolwiek przepis mi podali, który mówi, że samochody są uprzywilejowane na przejeździe rowerowym w stosunku do rowerzystów. No bo ja znam przepis odwrotny, który mówi, że rowerzyści mają pierwszeństwo na przejeździe. No a według owieczki twierdzą, że jest odwrotnie. No i między innymi podają ten artykuł 27, który mówi, że rowerzysta ma pierwszeństwo na przejeździe, to według tego przepisu, według nich to oznacza, że mają ustępować samochodom. No potem jakiś tam artykuł drugi, tam artykuł trzeci podają. No te artykuł drugi, trzeci już też 1000 razy mówiłem. Nie ma tam żadnego uprzywilejowania. Nic tam nie jest napisane, że kierowca jest uprzywilejowany w stosunku do rowerzysty. No są tam jakieś tam obowiązki takie z dupy wzięte, no ale one dotyczą wszystkich, i rowerzystów, i kierowców. Tak samo. No nie jest, że one tam jak są jakiś obowiązek, to on dotyczy rowerzysty, a jak przywilej, to dotyczy kierowców. No nie, no to dotyczy jednych i drugich. Te przepisy artykułu drugiego i trzeciego. Nie ma tam żadnego uprzywilejowania. I powtarzam kolejny, no nie, aha, no jeszcze, że tam, że przez jezdnię przejeżdża. Że przejazd rowerowy to jest na jezdni, no to, a na jezdni to pierwszeństwo ma samochód. No to znowu się pytam, według którego przepisu pierwszeństwo ma na jezdni samochód w stosunku do rowera. No i takie głupie tam odpowiedzi, że, no, że jezdnia, że to się nazywa jezdnia, to się po tym jeździ, a nie przejeżdża, a na przejeździe się przejeżdża. Czyli no rozumiem, że trzeba by nazwać jezdnię nie jezdnią, tylko przejezdnią, to wtedy by ta owieczka sobie stwierdziła, no to wtedy, że te samochody jadące tą przejezdnią nie mają pierwszeństwa, tylko ci, co przechodzą, przejeżdżają, mają pierwszeństwo. No przechodzą to nie wiem, no bo to jeszcze może przechodnia by trzeba było nazwać.
Ja aż ręce opadają, jak się słucha tych dyskusji. Powtarzam jeszcze raz. Jest pierwszeństwo na przejeździe mają rowerzyści. To znaczy, że jeżeli przejeżdża rowerzysta i przejeżdża samochód, to samochód ma ustępować rowerzyście, a nie odwrotnie. Mnie to nie A jeżeli ktoś nie potrafi, jedzie za szybko i nie potrafi wyhamować, żeby mu ustąpić, no to znaczy, że jedzie za szybko, no to jest jego wina, no to powinien zwolnić, no jest oznakowane są te przejazdy. Zbliżasz się do przejazdu, nie umiesz wyhamować, no to zwolnij do takiej prędkości, żebyś umiał wyhamować. Czyli tam 5 na godzinę, 2 na godzinę, 1 na godzinę, nie wiem do jakiej. Masz na przejeździe, ma pierwszeństwo rower. No, jadą dwa pojazdy, jeden rower, drugi samochód. Zbliżają się do przejazdu rowerowego. No, jeżeli żaden nie zwolni, no to one się zderzą. No, kto komu ma ustępować, na podstawie jakiego przepisu? No, podać mi konkretny przepis. Ja podaję przepis, to jest chyba artykuł 27, którego ta owieczka podawała. I tam jest napisane, że rowerzysta ma pierwszeństwo, no czyli no to samochód ma zwolnić, a nie rowerzysta. Proszę mi podać przepis inny, jeżeli są jakieś inne przepisy uprzywilejowujące samochody. Nie wiem, jak można to tłumaczyć. No owieczka będzie wymyślała, no nie wiadomo co, no zaraz poda, że tam księżyc tam jest 300 kilometrów, tam czy 300 tysięcy od, czy nie wiem ile od Ziemi, no to to oznacza, że kierowca ma pierwszeństwo. No tego typu to są argumenty. No.